Na urodzinach mojego brata wszedłem z prezentem. Mama mnie zauważyła i powiedziała głośno: „O, nie było cię na liście gości. To chyba pomyłka”. Wszyscy się odwrócili. Położyłem prezent na blacie i wyszedłem. W samochodzie nacisnąłem „wyślij” na filmie, który trzymałem 2 lata. 10 minut później telefon oszalał. Mama dzwoniła 9 razy. Tata wysłał jedną wiadomość. Usuń to. Musimy porozmawiać. Nie żałowałem nawet wejścia na imprezę. Żałowałem, że się starałem. Godzinami szukałem tego prezentu. Podpisana autentyczna koszulka drużyny, którą Marek uwielbiał od dziecka. Nie był to byle jaki zakup z internetu. Załatwiłem to przez znajomego, z którym nie rozmawiałem od lat. Zapłaciłem ekstra za ekspresową wysyłkę. Rano sam ją zapakowałem. Bez kartki, czysty karton, idealne złożenie papieru. Głupie. Powinienem był wiedzieć. Nie rozmawiałem z Markiem od sprawy z hipoteką. On i jego dziewczyna chcieli kupić mieszkanie. Właściwie apartament, ale nie mieli zdolności kredytowej. Poprosili, bym poręczył, nie pożyczył. Poręczył, związał moje nazwisko i kredyt z ich bałaganem. Odmówiłem, a oni się wściekli. Krzyczeli. To była nasza ostatnia rozmowa, 2 miesiące temu. Mieszkali u rodziców. Z tego, jak mówiła mama, można by pomyśleć, że to ja ich wyrzuciłem na bruk. Jakbym zniszczył im życie. Zapomnieli o 2200 złotych, które dałem tacie w zeszłym roku, mówiąc, by nie oddawał. O naprawie bojlera, o rachunkach za prąd, o zakupach, o 1000 drobiazgów, których nikt nie pamięta. Wszystko zniknęło, gdy powiedziałem: tym razem nie mogę pomóc. A mimo to przyszedłem. Nie wiem dlaczego. Chyba myślałem, że tak trzeba. Rodzina i te sprawy. Tata przysłał adres. Powiedział, że Marek nie będzie miał nic przeciwko, jeśli wpadnę. Nie jesteś zaproszony, tylko możesz wpaść. Zaparkowałem kilka domów dalej, wszedłem z prezentem, jakby to coś znaczyło. Dom pełen ludzi. Znajomi, których nie widziałem od lat. Wszyscy się śmiali, pili, grała głośna muzyka. Marek w centrum, z piwem, roześmiany. Zrobiłem krok, wtedy mama mnie zobaczyła i powiedziała to za głośno. Nie było cię na liście gości. To pomyłka. Cisza trwała może 3 sekundy, ale czułem się, jakby minęła minuta. Wszyscy patrzyli. Niektórzy się zaśmiali. Marek uśmiechnął się złośliwie. Kilka osób gapiło się zdezorientowanych. Nie odezwałem się. Poszedłem do kuchni, położyłem prezent koło tortu i wyszedłem. W tamtej chwili decyzja się skrystalizowała. Bez wahania, bez wyrzutów. Tym razem zemsta musiała nadejść. Dość bycia cichym.
W samochodzie otworzyłem folder w chmurze. Tam był, nietknięty od dnia, gdy go zapisałem. 37-sekundowy film od starego współlokatora Marka. Po pijaku opowiedział mi o brudach brata. Nie prosiłem, ale przysłał. Marek, półnagi na kanapie, całujący się z jakąś dziewczyną, nie jego żoną. Nagranie niewyraźne, ale czytelne. Nie było nowe, ale też nie na tyle stare, by było niewinne. Nigdy nikomu go nie pokazałem. Aż do teraz. Wgrałem na prywatny link. Bez hashtagów, bez komentarzy, tylko jedno zdanie. Dla brata. 100 lat wysłałem link do jego żony. Po 10 minutach telefon oszalał. 3 nieodebrane od mamy, 2 od Marka, potem kolejne. Tata raz, potem wiadomość. Usuń to. Musimy porozmawiać. Od żony Marka. Musimy porozmawiać teraz. Nie odpisałem nikomu. Patrzyłem, jak wiadomości napływają. Myśleli, że mogą mnie kopać bez konsekwencji, że wszystko, co dla nich robiłem, nie miało ceny, że zawsze będę tym, który przychodzi, uśmiecha się i przełyka. Nie tym razem. To był początek. Nie pojechałem do domu. Jeździłem po ulicach, których nie widziałem od lat. Okna otwarte, silnik mruczał, bez muzyki. Potrzebowałem ciszy. Telefon wibrował na siedzeniu, ekran rozświetlał się raz po raz, aż go wyłączyłem. Zaskoczyło mnie, jak szybko ich pewność siebie zamieniła się w panikę, gdy zorientowali się, że nie blefuję. Byli przyzwyczajeni, że milczę, że wybaczam. Czułem nadchodzącą zmianę i to było dobre. O 23:30 wylądowałem w taniej knajpie, którą pamiętałem sprzed lat. Ciągle otwarta całą dobę. Zamówiłem kawę, ale nie tknąłem. Wspominałem moment w kuchni, jak kładłem prezent koło tortu, gdy wszyscy patrzyli. Myśleli, że znów im się upiekło, że mogą mnie upokarzać dla zabawy. Nie wiedzieli, co trzymam. O 1:22 podłączyłem się do Wi-Fi knajpy, otworzyłem laptop i sprawdziłem link. Licznik wyświetleń przekroczył 180. Nie upubliczniłem go. Wysłałem tylko do Ewy, ale ktoś go rozesłał. Nie obchodziło mnie kto. Spełnił swoje zadanie. Sekret przestał być sekretem. Kilka minut później dostałem maila na służbowe konto. Zniszczyłeś moją rodzinę. Mam nadzieję, że było warto. Bez podpisu, ale wiedziałem, że to Ewa, jedyna osoba w rodzinie, która była dla mnie dobra. Patrzyłem na to zdanie długo, aż kawa wystygła.
Nie wiedziałem, co czuć, ale nie żałowałem. Zasługiwała na prawdę. Marek na nią nie zasługiwał. Nigdy. Minęły 3 godziny. Jeździłem znów, niedaleko, po mieście. Wróciłem do mieszkania o 4:30. Włączyłem telefon. 17 nieodebranych. 8 od Marka, 4 od mamy, 3 od taty, 2 nieznane. Wiadomości głosowe, których nie przesłuchałem. Ale jedna wiadomość od Ewy zatrzymała mnie. Zawsze się zastanawiałam. Mówił, że jestem paranoiczką. Sprawił, że czułam się jak wariatka. Patrzyłem na nią chwilę, aż przyszła kolejna. Odeszłam. Jestem u sióstr. Bez złości, bez dramatu, tylko spokojny skutek życia, które pękło na pół. Potem wiadomość od taty. Naprawisz to. Jakby to ja wszystko zepsułem. Jakby nie ciągnąłem tej rodziny z błota, podczas gdy oni kopali mnie w żebra. Zadzwoniłem do niego. Odebrał od razu. Głos chłodny. To żart. Rozwalasz rodzinę o nic. Nie odpowiedziałem. Mówił dalej. Ona jest emocjonalna. Przejdzie jej. Usuń to teraz. Powiedziałem, że niczego nie usuwam. Zamilkł na chwilę. Potem powiedział coś, co utkwiło mi w głowie. Zawsze byłeś tym cichym, bezpiecznym. Teraz udajesz bohatera. Nie rozumiał. Nikt z nich nie rozumiał. To nie o bycie bohaterem. To o wstanie w połowie kopniaka. Rozłączył się, gdy nie odpowiedziałem. Następnego dnia skrzynka znów się zapaliła. Tym razem od Marka. Jedno zdanie. Pożałujesz. Uśmiechnąłem się, bo teraz on się bał. Nie odpisałem. Do poniedziałku jego życie zaczęło się sypać. Ewa nie tylko odeszła. Spakowała się, przysłała zdjęcie pustych szuflad, obrączki na blacie, bez notatki. Słyszałem od znajomego, że nie wróci. Znałem Marka. Nie przyjmie ciosu. Odwinie się. Zaczęło się drobno. Mama wysłała grupową wiadomość do rodziny. Módlcie się za nas w tym trudnym czasie. Kilku kuzynów pytało, co się stało. Ignorowałem. Potem zadzwonił Kuba. Odebrałem. Powiedział, mama mówi wszystkim, że masz załamanie, że jesteś niestabilny, że atakujesz, bo jesteś zgorzkniały i samotny, że Ewa odeszła przez emocjonalne znęcanie, a ty zmanipulowałeś stare nagranie, by wyglądało na zdradę. Zaśmiałem się. Emocjonalne znęcanie od Ewy? Nie krzyknęłaby, gdyby skradziono jej auto. Wiedziałem, że to nie koniec. Nie przeproszą. Zniszczą moje imię, by ratować jego. Potem dziwne telefony do pracy. Anonimowy numer pytał, czy firma sprawdza aktywność pracowników w sieci. Inny twierdził, że wysłałem niestosowne treści do zamężnej kobiety.
Kadry się wtrąciły. Siedziałem w małej sali, tłumacząc, że ktoś z życia osobistego próbuje mnie oczernić. Uwierzyli, ale ostrzeżenie było jasne. To mogło zagrozić mojej karierze, więc podkręciłem stawkę. Wysłałem Ewie zrzut ekranu. Profil Marka na Tinderze, wciąż aktywny, wciąż dopasowujący. Odpowiedziała od razu: dziękuję. Nie usłyszałem od niej więcej, ale nie musiałem. Wiedziała, za kogo wyszła. W piątek wieczorem ktoś porysował mi auto. Głębokie, brzydkie rysy na drzwiach. Pomyślałem o Marku, ale on by tego nie zrobił sam. Pewnie jeden z jego kumpli, dla których lojalność to wandalizm. Złożyłem doniesienie na policję, dołączając groźby Marka, oś czasu, wiadomości. Nie chciałem aresztowań, tylko śladu. Potem zadzwonił tata. Niszczysz rodzinę. Nie odpowiedziałem. Nie dostaniesz ode mnie ani grosza. Chciałem się zaśmiać. Nie dał mi nic, odkąd miałem 17 lat, więc powiedziałem. To dobrze, bo od teraz ty też nic nie dostaniesz. Nie zrozumiał. Wyjaśniłem. Naprawa auta, 3 miesiące zakupów, gdy mama była chora, 2200 złotych, o których zapomnieli. Teraz pamiętałem. I miało tak zostać. To była nasza ostatnia rozmowa. Ale miałem jeszcze jeden ruch. Zebrałem każdy rachunek, przelew, mail, wiadomość, gdzie prosili o pomoc. Wszystko do folderu. Jeśli chcieli grać brudno, zobaczą, jak daleko mogę zajść. Nie chciałem wszystkiego spalić. Chciałem, by się wiją, nie eksplodowali. Ale oni znów zaatakowali. W poniedziałek miałem wszystko. Wyciągi bankowe, PayPale, Venmo, wiadomości, maile, nawet stare nagrania. Stworzyłem folder Niezapłacone długi rodzina. Samo to dawało spokój. Jakby bilans mojej cierpliwości. Tego popołudnia wezwano mnie do biura szefa. Czekały kadry. Dostali skargę, anonimową, ale szczegółową. Oskarżenie o cyberprześladowanie, niewłaściwe zachowanie, manipulację mediami dla zadania krzywdy. Użyli słów jak niepokojące, wrażliwe, ryzyko dla reputacji. Wiedziałem, skąd to. To nie o film już chodziło. Chcieli mi odebrać wszystko. Pracę, wiarygodność, przyszłość. To, co zbudowałem bez ich pomocy. Zawieszono mnie do wyjaśnienia. Więc podkręciłem stawkę. Napisałem maila, załączając dokument podsumowanie pożyczek i niezwróconego wsparcia. Szczegółowy, z datami, zrzutami. Wysłałem tacie z kopią do mamy, BCC do prawnika. Temat: zawiadomienie o działaniach finansowych. Po 23 minutach zadzwoniła mama. Nie zrobisz tego. Nie pozwiesz ojca.
Nie odpowiedziałem od razu. Mówiła, jak przewidziałem, że to boli rodzinę, że przesadzam, że jestem egoistą. Potem coś, czego dawno nie słyszałem. Rób, co musisz, ale jesteśmy skończeni. Rozłączyłem się bez słowa. Myślałem, że to koniec na tę noc. Myliłem się. O 22:40 ktoś zapukał. Przez wizjer zobaczyłem Ewę. Trzymała mały pendrive. Bez torby, bez wyrazu, tylko pendrive. Podała go. Nie chcę tego przeciągać, ale znalazłam to w biurku Marka, pod fałszywymi folderami podatkowymi. Posłuchaj, i odeszła. Siedziałem godzinę, zanim go podłączyłem. Kilka nagrań audio z ostatniego roku. Sekretne notatki głosowe. Marek nagrywał rozmowy z rodzicami. Większość to bzdury, kłótnie, plotki. Ale jedno zatrzymało mnie. Głos mamy. Ona nie jest rodziną, to portfel z twarzą. Marek się zaśmiał. Raz odmówiła i myśli, że coś nam jest winna. Tata dorzucił. Nie martw się. Niech się dąsa. Wróci jak zawsze. Nie ma nikogo innego. Słuchałem tego 3 razy. Stworzyłem folder dowody do celów prawnych. To nie była już zemsta. To było odcięcie ich na zawsze. W piątek poszedłem do prawnika z pendrive'em i spokojem kogoś, kto nie dba o konsekwencje. Nie przyszedłem walczyć. Przyszedłem wytyczyć linię. Konsultacja była krótka. Pokazałem folder, przelewy, nagrania. Prawnik. Masz dość, by złożyć pozew. Zapytał, czy chcę pozwać wszystkich, czy tylko tatę. Powiedziałem, że zacznę od taty. 2200 złotych wystarczyło, by to było realne. Nie o pieniądze chodziło. O ton. Tego wieczoru wysłałem list, zawiadomienie o zamiarze prawnym, listem poleconym. Dotrze w poniedziałek. Spodziewałem się, że zadzwonią, pojawią się, krzykną. Nic. Ta cisza była głośniejsza niż ich słowa. W niedzielę wieczorem pękło. Przyjaciel Marka, Jarek, przysłał link. Nagranie z prywatnej relacji na Instagramie. Marek, pijany, krzyczał pod barem: ona, mom, odeszła przeze mnie, przez tę tchórzliwą siostrę, zniszczyła mi życie, zakończę jej pracę. Nie o Ewę już chodziło. Nie o mnie czy film, o kontrolę. A Marek jej nie miał. To go przerażało. W poniedziałek tata napisał: zrobiłeś swoje, odwołaj to. Nie odpowiedziałem. Zadzwonił. Nie odebrałem. Druga wiadomość. Pójdziemy do sądu, jeśli chcesz. Wysłałem zrzut potwierdzenia listu poleconego. Nic więcej. Tej nocy dzwonił Marek. Nie odebrałem. Przysłał 30-sekundową wiadomość głosową pełną gróźb. Na końcu coś, co zmroziło mi ręce. Myślisz, że wygrałeś? Myślisz, że to koniec? Złożyłem pozew. Mały, czysty, udokumentowany. Tydzień później ich doręczono.
To był ostatni raz, gdy rodzina się odezwała. Bez wiadomości, bez gróźb, tylko cisza, jak ostatni oddech po krzyku. Wróciłem do mieszkania i po raz pierwszy od miesięcy spałem. Minęło 5 miesięcy od rozprawy. Wygrałem. Sędzia nakazał tacie zwrócić 2200 złotych, nie zapłacił ani grosza. Ale nie o to chodziło. Chodziło o linię, o pokazanie, że nie jestem ich planem zapasowym, cichym sponsorem. Pozew odbił się echem w rodzinie. Kuzyn napisał: nie wierzę, że to zrobiłeś. Nie odpisałem. Ewa sfinalizowała rozwód 2 miesiące temu. Wyprowadziła się do Krakowa, do siostry, pracuje w NGO. Wysłała maila. Gdybyś nie przysłał tego filmu, tkwiłabym w czymś, czego nie da się naprawić. Odpisałem, że nic mi nie jest winna, ale cieszę się, że się uwolniła. To była nasza ostatnia rozmowa. Nie widziałem rodziców od doręczenia papierów sądowych. No kontakt, przeprosiny, fałszywe próby zgody. Mama usunęła mnie z Facebooka bez słowa. Tata nie odpowiadał prawnikowi. Wyparowali, jakby nigdy mnie nie było. Czasem słyszę o Marku przez znajomych. Sam, pije więcej, bez pracy. Dziewczyna odeszła. Mieszka w piwnicy, udaje, że jest okej, mówi, że zniszczyłem jego małżeństwo starym filmem. Nie bronię się. Ci, którzy się liczą, znają prawdę. Kilka tygodni temu znalazłem prezent, koszulkę. Ktoś zostawił ją w torbie na moim progu. Bez notatki, bez wiadomości, jakby to nigdy się nie stało. Nie wyrzucili jej, ale też nie chcieli. Za bardzo przypominała. Schowałem ją do szuflady. Może dlatego, że to ostatnia rzecz, jaką im dałem. Teraz nie rozmawiamy. Nie widzimy się. Bez urodzin, świąt, nic. Myślałem, że będzie bolało, że będę tęsknił, ale nie. Tęsknię za ideą rodziny, nie za tym, czym była moja. Jesteśmy jak statki na morzu, dryfujące, niezgubione, tylko osobno. Bez świateł, bez kontaktu, bez kursu, który nas połączy. Pogodziłem się z tym, bo czasem odcięcie to nie okrucieństwo. To przetrwanie. Minął prawie rok. Życie jest ciche, tym spokojem, którego potrzebę rozumiesz, gdy go masz. Przeprowadziłem się. Inne miasto, mniejsze mieszkanie, mniej gratów. Nikomu nie powiedziałem. Zmieniłem numer, nie zostawiłem adresu. Ale kilka tygodni temu dostałem maila na służbowe konto. Od Anny K. Myślałem, że to spam, aż przeczytałem: twój ojciec jest w szpitalu. Od kogoś z ośrodka, gdzie tata czasem wolontariuszował. Pisali, że miał udar. Stabilny, ale źle to wygląda. Patrzyłem na maila godzinę. Zamknąłem laptop i żyłem dalej. 3 dni później wiadomość od kuzyna. Pytają, czy przyjedziesz. Mama siedzi przy nim. Mówią, że może się nie obudzić.
Nie odpisałem. To nie była złość. Nie czułem nienawiści. Czułem, że to koniec. Oni zamknęli rozdział dawno temu, a ja książkę. Tydzień temu przyszła. List prawdziwy, bez nadawcy. W środku czek, bez notatki. Zaśmiałem się takim pustym śmiechem. Nie zrealizowałem go. Schowałem do szuflady, obok koszulki. Nie wiem, kto przysłał. Tata, mama, ktoś próbujący zamknąć sprawę przed końcem. To nic nie zmieniło. Zamknięcie nie przychodzi, gdy krzywdziciele naprawiają. Przychodzi, gdy przestajesz na to czekać. Nie wiem, czy tata jest w szpitalu. Nie sprawdzałem. Może żyje, może nie. Może żałuje, a może wciąż uważa mnie za złoczyńcę. To nieważne. Najboleśniejsze rzeczy to te, które nigdy się nie rozwiązują. Blakną powoli, aż zauważasz, że nie myślałeś o nich od tygodni. Tak stało się z nami. Nie wybuchliśmy. Nie pogodziliśmy się. Dryfowaliśmy jak statki w ciemności. I nigdy nie włączyłem światła.